Co to są święta Bożego Narodzenia? Co się wtedy robi?
Wtedy się kładzie jedzenie na stół i się modli i się śpiewa piosenki bożonarodzeniowe.
I coś jeszcze?
I się różne sałatki robi takie.
Mikołaju, powiedz mi, co to są święta Bożego Narodzenia?
Co Pan Jezus mały się urodził.
Co to są święta?
Pada śnieg.
Mhm.
I Mikołaj przyjdzie.
Opowiedz mi, jak wyglądają twoje święta z rodziną.
Moje święta wyglądają, że jest bardzo wspaniale i lubię świętego Mikołaja.
A wiecie, kto się urodził w święta? W Boże Narodzenie? Na religii do...
Jezus.
Czyje urodziny są w święta? Kto się urodził w Boże Narodzenie?
Ja.
Tak? Masz urodziny w święta?
Tak.
Super. A kto jeszcze ma urodziny w święta? Kto się urodził? Kto rodzi się w święta?
Ja.
Wszyscy? Maciek też?
To chyba dawno temu.
Laura, co najbardziej lubisz w święta?
Lego.
Lena, co najbardziej lubisz w świętach?
E, lubię być na śniegu i lepić bałwana.
A w Wigilię co robisz?
E, w Wigilię lubię zjadać ciastka i lubię prezenty.
A jak ty obchodzisz święta w domu?
E, co tam?
Powiedz mi, jak przygotowujesz święta z mamą i z tatą?
Ubieram choinkę.
Co jeszcze się robi w święta?
E, myję się, się
Co się myje?
okna,
I co jeszcze?
e, sufity.
Jak pomagasz mamie przy świętach?
Pomagam tacie i mamie po, powieszać bombki.
A masz swoje ulubione bombki?
Tak.
A jakie to są?
Błyszczące, takie fajne, fajne, takie jest tak, takie w kształcie gwiazdy.
Mhm. To piękne muszą być.
Bombki.
A co jeszcze wieszamy na choince?
Światełka.
Co robimy w święta?
Ubieram choinkę.
Ala, jak pomagasz mamie przy świętach?
Ubieram choinkę.
Fabian, co ubieramy na Wigilię?
Ubieramy stolik, żeby był ładny.
A gotujesz z mamą?
Sama.
Sama gotujesz? Co gotujesz?
Jajecznicę.
Co jemy w Wigilię?
Pierogi.
Co jeszcze?
Barszczyk.
A co ty najbardziej lubisz jeść?
Pomidorówkę.
A pomagacie mamie gotować przed świętami?
Tak.
Mhm. I co gotujecie?
Ja mogę pomóc gotować pierogi, a z pierogów mogę zrobić, jak robimy pierogi, jakieś jedzonka.
I jakie na przykład robisz?
Zapomniałem.
A jakieś potrawy robicie? Gotujecie z mamą? Co gotujecie?
Pierniki.
A pierogi lepisz? Z czym lubisz pierogi?
Tak. Z jagodami.
Mm. A takie świąteczne pierogi z czym jesz?
Jeszcze babcia takich pierogów świątecznych jeszcze nie umie.
A powiedz mi, jakie jeszcze potrawy gotujecie z mamą?
Robimy rosół.
A co lubisz jeść w święta?
Makaron.
A gotujesz z mamą?
Tak.
I co gotujecie?
Zupy, ale mama powiedziała, że nie mogę jeść ziem jajek.
A powiedz mi, gotujesz z mamą przed świętami?
Tak.
I co gotujecie?
Rosołek.
Co lubicie jeść w święta?
Kartofle.
Super. A ty, Hania, co lubisz jeść?
Ziemniaki.
Kto to jest święty Mikołaj?
Czy to jest Mikołaj, co przynosi dzieciom prezenty?
Kto to jest święty Mikołaj? Co robi ten pan?
Roznosi prezenty.
Co robi święty Mikołaj?
Przynosi prezenty.
Prezenty. A on jeździ motorem?
Nie saniami.
A kto ciągnie te sanie?
Renifery.
Czym jeździ święty Mikołaj?
Sankami.
Sankami. A kto ciągnie te sanki?
Renifery.
A co mi możecie opowiedzieć o świętym Mikołaju?
Co o nim wiecie?
Że święty Mikołaj daje w prezentach jakieś zabawki.
Mhm. I co jeszcze? A jak on w ogóle dociera do nas? Czym on przyjeżdża?
Sankami. Samochodził kominem.
Wow. A kto ciągnie te sanie?
Renifery. Bo mają takie specjalną gwiazdę, co renifery mogą latać.
Aha, i bez tej specjalnej gwiazdy nie latają?
Mhm.
A, rozumiem. Mhm. A jak on wchodzi do domu?
Kominem.
Kominem? I on się mieści?
Tak, tak.
Hmm. A jak on wygląda? Jak Mikołaj wygląda?
Ma czerwoną czapkę i czerwoną... I ma pasek czarny.
Mhm.
Czerwoną kurtkę i czerwoną czapkę.
Mhm. A jakie ma buty? Czy na bosaka chodzi?
<laughs> Mikołajowe jakieś.
A kto mu pomaga pakować te prezenty? Bo to tyle prezentów jest.
Elfy. Elfy.
A jak wyglądają elfy? Wiecie?
Mają świętowe czapki.
Mhm.
Zielone czapki. I, ma, i mają takie specjalne kurtki zielone do robienia.
Kto u was ubiera choinkę?
My, cała rodzina.
Wszyscy wspólnie?
Bo akurat ja wiem, że trzeba się dzielić.
Wspaniale. I jak ubieracie choinkę?
Ściewka.
Okej, drzewko. I co jeszcze na tym drzewku będzie?
Bobki.
Mhm. I co jeszcze?
I różowa bombka.
Różowa bombka. To twoja ulubiona?
Tak.
Mhm. A jakieś yy, zabawki wieszasz może na choinkę?
Tak.
Jakie?
Księżniczkowe.
Co, co wieszacie na choince?
Gwiazdki i bombki.
U, a jakie kolory masz bombek?
Różne, kolorowe.
Jak ubieracie choinkę?
Ja pierniki wieszam.
Pierniki, super. A ty, Haniu, co wieszasz na choince?
Bombki.
Brawo! I co jeszcze możemy powiesić na choince?
Gwiazdkę.
A ty ubierasz z mamą choinkę?
Tak.
I co wieszasz na choince?
Bąbelki.
Co wieszacie na choince?
A ja mam taki farozek, a kiedyś mieliśmy gwiazdkę na choinkę, ale połamała się.
Co wieszasz na choince?
Babki.
Co jeszcze?
Bombki wieszam. Mogę i gwiazdkę, ale farozka nie chcę, ale mogę jej troszkę łańcuchów powieszać.
Mhm. Mhm. Co jeszcze?
Świecące lampy.
I co byś chciał w tym roku dostać pod choinkę?
Ja już dostałam dużą małpkę i cyfry i małe małpki.
Wow! A jaki byś chciał prezent dostać pod choinkę?
Kotka.
Jaki jest twój wymarzony prezent?
Ja, ja kiedyś od świętego Mikołaja dostałam klocki magnetyczne.
Powiedz mi, co byś chciał dostać od świętego Mikołaja?
Dźwig.
I co byś chciała dostać?
Pieska.
A powiedz mi, Kornelku, jakie zabawki chciałbyś dostać pod choinkę?
Motora takiego, to nie ma pilota.
A jaki prezent przyniesie ci w tym roku Mikołaj?
Lalki.
A powiedz mi, Antosiu, a jaki jest twój wymarzony prezent? Co chciałbyś dostać pod choinkę?
Um, palma.
Jaki jest twój wymarzony prezent?
Nichola. Tak, taka zabawka.
A co to jest New Holland?
To no taki traktor.
A powiedzcie mi, dziewczyny, co chciałybyście dostać pod choinkę?
Prezenty.
A jakie prezenty?
Pociąg na przykład.
Wow, no to pociąg, super prezent. A ty, Haniu, co byś chciała dostać?
Ja chcę normalną lalkę i dla lalki normalną suknię.
A masz jakiś wymarzony prezent?
Mm.
Jaki?
Mi się Barbie telefon.